Siemanko, witam Was już w drugim odcinku na moim kanale. Dzisiaj również gramy w Shakes and Fidget. E, właśnie tu odbierzemy sobie. Właśnie udało mi się dobić siedemnasty poziom. Jak widzicie, lochów na razie no trzy na dziesięć, tak jest. No i co, zmieniłem gildię. Może nie jest ona jakaś za bardzo aktywna. Znaczy, nie, Boże, źle się wyraziłem. E, może nie ma za dużych leveli, ale chłopaki tu są tyle, co nas jest, to jest, to, to są aktywni. No i co mogę więcej powiedzieć? Zapraszam. Rekrutacja od czternastego levela. Wpłaty to myślę, że tak po warcie. No taką wartę trzeba wpłacić, nie? Jeśli ktoś by chciał, to proszę pisać albo do, tak jak do Maxia, albo do tutaj do Inhuriki. Oni tam przeważnie odpisują do, dosyć często. Yy, puścimy sobie. No i tutaj tak właśnie do, do Was taka prośba, jeśli, bo nie ukrywam, że gram pierwszy raz w tą gierkę, czy może ktoś by miał jakieś, nie wiem, propozycje, jakiś taki mini poradnik, co do akurat wojownika, bo gram. Także byłbym wdzięczny. No i grzybków jeszcze niestety nie, nie udało mi się zakupić, ale tutaj, tak jak już wspominałem w poprzednim odcinku, już mam, mam zamiar, już nawet tam pełną, pe-, pewną kwotę mam odłożoną, także, także będzie dobrze. No to dziękuję. Taki krótki filmik dzisiaj miałem, chciałem wam pokazać tam, co udało mi się tam od wczoraj zdziałać, także dziękuję za oglądanie i pozdrawiam. Do następnego.